Stary Maraka, pierdota tata.
Dzień dobry. Nazywam się Zbigniew Kucharczyk.
Mój pies do mnie powiedział, że jestem kurwą. Prawda, Kubek?
Półtorej godziny. Jeszcze chwila i zacznie się rewanżowy mecz półfinałowy. Stawka ogromna. Atletico Madryt zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Na koniec świata! I jeszcze dalej!
To to znów nie działa to wideo.
Znowu się zepsuło?
No.
Pokaż! No kurwa w mordę jebane, znowu co się stało?
No nic nie działa.
Nowe wideo na gwarancji znowu nie chodzi? Może płyty nie ma? No kurwa jest płyta! Jest włożona w mordę jebane! Wszystko się zacina kurwa, wszystko się zacina! Ja to kurwa naprawię w mordę jebane! Ja to kurwa naprawię, kurwa!
Jesteś, żeby mnie sądzić, człowieku. Piła. Skała Iwów? E, e. Żydzi do...
Kinga, jestem teraz na szczycie bloku. Jeśli nie chcesz ze mną być, to ja was nie... Jeśli nie chcesz ze mną być, robię dla ciebie wszystko, żebyś była moją dziewczyną, ale jak nie, to nie. Żegnaj, ja cię zawsze kochałem, ale teraz...
Czerwono, biało, niebieskie się mieni.
Żelazko.
Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A barany bio dwadzieścia pięć procent taniej, cztery czterdzieści dziewięć za kilogram.
Nie? Niedobry Jacek zobaczył placek, co w oknie babci stał. Wbił placek kciuk, niedobry wnuk, wyciągnął śliwkę i zjadł.
Dostaliśmy zgłoszenie, że jacyś pijani naćpani faceci bawią się w kosmos. To my.
Masz butelki na mapie i do niej idę.
Ale ta Juleczka dzisiaj ją widziałem, ale ona jest piękna.
To tak się waliła buchę?
Nie, ale chciałbym.
To do...
O ja pierdolę, nie Władku, za godzinę zamykamy skup. Jak chce pan dowieść mieć, to nie się pan streszcza. O kurwa, a ja pierdolę, budź się te kurwa hipisie. Pierdolę, tup tup. Jasiu różowiutki, tutaj Włodzimierz Biały, przygotuj mieć, musimy obalić kable, dziś zamykają skup wcześniej. O kurwa, Jasiu, ty mały skurwysynu. Otwieraj te kurwa wrota, bo ci wyjebie. Jeb, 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 jeb.